Siemaneczko, Tomek Siwiec, Trupi Jad, magazyn Strasznie Kulturalny. Dzisiaj w kolejnej bardzo spontanicznej opinii na temat horroru, który wczoraj udało mi się obejrzeć, o znakomitym tytule Shark of the Corns. W dosłownym tłumaczeniu nie jestem jakimś mistrzem <laughs> angielskiego, czyli rekiny w kukurydzy, w polu kukurydzy. Jest to film bodajże z tego 2021 roku. Oczywiście, jak sam tytuł wskazuje, będzie on opowiadał o rekinach, które grasują na ludzi w polu kukurydzy. Nie jest to jednak taka prosta fabuła, bo trzeba przyznać, że jest to, no już na pierwszy rzut oka widzimy, że jest to bardzo amatorska propozycja. Wiadomo, że generalnie film jest, mam wrażenie, zrobiony od początku do końca dla beki i dla ludzi, którzy właśnie cenią sobie tego typu plastikowe po prostu nagrania, że tak powiem. Rzesza jakby sympatyków, fanów tych specyficznych gatunków, no wiecie, gumowe węże, gumowe rekiny, tak jak właśnie tutaj będzie. <laughs> No rośnie, ludzie jakoś, zauważyłem, lubią oglądać tego typu badziewia. Sam przyznaję się, że jestem fanem po prostu tego typu filmów. Shark of the Corns to film wbrew pozorom dość skomplikowany. Nie ma tutaj tylko takiej fabuły, że w polu kukurydzy grasują sobie gumowe rekiny. A właściwie to <laughs> widziałem tylko jednego. <laughs> Jest rzeczywiście, on jest gumowy i to, że on jest gumowy, jest tak dobitnie przez te kamery podkreślone, że aż to w oczy boli. Opowiem wam w skrócie, o co tam chodzi, bo ta fabuła naprawdę nie jest prosta, jest bardzo zawiła, ale ja w totalnym skrócie opowiem wam. Jest sobie pole kukurydzy, które uprawia jakiś tam rolnik, który oczywiście jest bardzo niezadowolony z tego, że wszyscy się interesują jego polem. To nic, że tam <laughs> giną ludzie, to nic, że tam widziane są rekiny pływające w tym polu, to nic, ale on jest właśnie niezadowolony. W każdym razie to pole kukurydzy znajduje się na takich polach, które kiedyś tam odprawiali jakieś magiczne rytuały druidzi. <laughs> I okazuje się, że gdzieś tam poboczną postacią w filmie jest morderca, który składa jakby ofiary, wierzy w kult, wpadł po prostu na pomysł takiego jakiegoś, na trop takiego kultu, który wierzy w to, że W miejscu, gdzie znajdują się kamienie Stonehenge, podczas pełni krwawego księżyca nastąpi jakieś przesilenie magiczne, wiecie, i połączy się to z tym polem druidów, na którym właśnie żerują te rekiny w tej kukurydzy i tam powołają się do życia podczas właśnie tego wydarzenia tacy jakby pradawni bogowie rekinowie. Nie wiem, jak to powiedzieć, bogowie rekinów. No tak jak mówiłem, fabuła jest bardzo skomplikowana, mamy tam mnóstwo postaci. Oczywiście wszystkie sceny, mamy tutaj sporo nagości. Już na samym początku mamy pierwszą scenę, zresztą bardzo fajną, <laughs> bardzo dobrze pokazaną, jeżeli chodzi o efekty te krwawe, te, które lubimy najbardziej, no nie oszukujmy się, czyli krew na cyckach, że tak powiem, i po prostu tandetne ujęcie kamery. Tam tego nie zabraknie. Co ciekawe, w filmie gra spora ilość dzieci i widać, że w ogóle widać, jak się ogląda ten film, że cała ekipa, która kręciła, miała z tego zarąbistą zabawę. Widać to poprzez ich dialogi, poprzez ich zachowanie, poprzez ich stroje, które też zwróciły tam moją uwagę. Jest tam właśnie sporo dzieci, które też oczywiście giną, ale widać, że w tym filmie się wszyscy zarąbiście bawią. Mnie najbardziej w tym filmie urzekło to, że wbrew pozorom w takich filmach, tych amatorskich, jest pełno jakichś zapychaczy, które muszą sprawić, żeby ten film trwał przynajmniej ponad godzinę. Tutaj tych zapychaczy nie ma. Poboczne elementy fabuły, wiecie, takie jakieś poboczne losy bohaterów są tak sprawnie ułożone i tak szybko się dzieją, że ten film się naprawdę ogląda z przyjemnością, no i z uśmiechem na ustach, pomimo że oficjalnie przecież jest to horror. Mnie najbardziej rozbawiła scenka, w której jest tam taki gość, który prowadzi gazetę z takimi opisującą takie rzeczy paranormalne, niesamowite. No i on tam, wiecie, z drona kręci z góry to pole rekinów i widać, jak te rekiny pomykają sobie tam i z powrotem <laughs> po tym polu kukurydzy. Powiem wam, że nie żałuję tego niecałych 2 godzin spędzonych przed ekranem monitora. Rekiny w polu kukurydzy są filmem według mnie godnym polecenia, ale tak jak mówiłem, właśnie dla sympatyków tego plastikowego gatunku horrorów klasy C, D i Z i szczególnie akurat polecam to tej grupie widzów. Dzięki za uwagę i ode mnie tyle. Oglądajcie. Nie zawiedziecie się. <laughs> Narka.